Witam. Omawiając Command Modern Operations, skupiałem się zwykle na scenariuszach poświęconych naszej, można powiedzieć, współczesności. Ale zaznaczmy, że gra ta, chociaż skupia się na, sam jak sam tytuł wskazuje, na konfliktach współczesnych, jest także całkiem niezłym symulatorem nieco starszych starć powietrzno-morskich, przy czym zaznaczmy, że taką datą graniczną dla niej pozostaje okres drugiej wojny światowej. I dzisiaj chciałbym pokazać Wam taki trochę bardziej historyczny scenariusz pochodzący z tej gry, czyli Battle of Latakia. Bitwa pod Latakią, stoczona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, uchodzi nieprzypadkowo za jeden z przełomowych momentów w dziejach wojen morskich. Podobnie jak bitwa w zatoce Hampton Roads była pierwszym starciem okrętów pancernych, bitwa na Morzu Koralowym była pierwszym starciem lotniskowców, to bitwa pod Latakią była pierwszym starciem okrętów uzbrojonych w rakiety i systemy elektroniczne. W starciu tym pomiędzy flotą izraelską a syryjską wzięły udział praktycznie wyłącznie lekkie jednostki. Niewielkie okręty patrolowe rakietowe i kutry rakietowe przenoszące dość podstawowe uzbrojenie. Jednakże to, co było ważne, to to, że wszystkie one były uzbrojone w rakiety, a w przypadku strony izraelskiej także w miarę nowoczesne systemy elektroniczne. Doprowadziło to do tego, że Żydzi byli w stanie w miarę skutecznie zakłócać nadlatujące pociski rakietowe ze strony Syrii, oczywiście pochodzenia rosyjskiego, nie ma co tu kryć, a potem sami byli skutecznie w stanie odpowiedzieć ogniem. I tak, jak wygląda sytuacja? Mamy tu łącznie pięć jednostek floty Izraela. Trwa właśnie wojna Jom Kippur, a my musimy pokazać, że Izrael rządzi nie tylko na lądzie, ale i na morzu. Więc nie ma co wiele kombinować, trzeba to zrobić. Ustawiamy prędkość na cruise, nie mylić z Tomem.
I wszystkim jednostkom uruchamiamy ich elektronikę. W tym przypadku będą to radary i systemy E C M. Sonarów nie musimy, raczej nie ma się co obawiać nieprzyjaciela pod wodą. Nasz nieprzyjaciel pływa nad wodą. Zmienię nieco kurs dla moich grup. I dalej w morze. Latakia znajduje się o tu, więc możemy przypuszczać, znając historię bądź co bądź, że gdzieś tutaj także będzie się znajdował nasz przeciwnik. Przyspieszmy nieco czas, bo na, w bitwach morskich, yy, czysto morskich, czas pły-, lubi yy, płynąć powoli. O ile samoloty latają szybko, tak no, okręty wojenne z natury rzeczy pływają dość powoli. I tak, naszym warunkiem zwycięstwa w tym scenariuszu jest posłanie na dno wszystkich jednostek syryjskich. Natomiast musimy uważać, o właśnie, ponieważ no, Morze Śródziemne, rejon bądź co bądź dość ruchliwy, więc istnieje ryzyko, że będzie tutaj pływać także sporo jednostek cywilnych, które z oczywistych powodów musimy omijać. Nie możemy sobie tak topić wszystkiego, co się rusza, co pływa i nie ucieka, ponieważ media nam tego nie darują. Kij z tym, że raczej też nie chcielibyśmy stać się zbrodniarzami wojennymi. Prawda? No właśnie. Także ruszamy dalej. Jeszcze przyspieszę trochę na razie. Mając nadzieję, że uda nam się namierzyć wroga. To nie powinien być w teorii długi scenariusz, ale teoria teorią, a praktyka różnie. Zaraz się zresztą o tym sami przekonamy. Na razie może. Jakim ja idę prędko kurs? Zmniejszę im wszystkim na creepa. Wszystkim, żebym nie pomylił. Tak, wszyscy mają creepa. I trochę bardziej na północ. Co to jest merchant, czyli prawdopodobnie także jakaś jednostka cywilna, którą nie za bardzo musimy się martwić. W każdym razie nie powinniśmy się martwić, nie zaatakuje nas. Nie ma czym.
Każdy z naszych, naszych jednostek przenosi pie-, rakiety Gabriel. Jest to nasza podstawowa, podstawowy argument w dyskusji z Syryjczykami. Teoretycznie nawet powinna jedna wystarczyć na posłanie każdego z syryjskich kuterków, ale ci tak jakoś szybko płyną. Czy oni też mają na pewno... No właśnie. Tak to jest, jak się próbuje wszystkich, wszystko na raz ogarnąć, a potem wychodzi co wychodzi. O, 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 właśnie. Ktoś nam tu się pojawił i już wiemy dzięki naszej elektronice, że to jest Syryjczyk. Więc przekażmy sobie znak pokoju rakietami e, Gabriel. Więc e, Gabrieli nie mamy za dużo też, więc raczej nie należy szaleć z odpalaniem pełnych salw burtowych znanych z filmów pirackich. Poślę im jednego Gabriela na powitanie i zobaczymy, czy do nich dotrze. Przyspieszmy trochę, bo oni prawdopodobnie też, jak tylko znajdą się, będziemy w ich zasięgu, zaczną odpalać swoje pociski. Co prawda wszystkie moje, zauważcie, że wszystkie moje okręty mają znaczek jam, co oznacza, że zakłócają. Ale to nie znaczy, że jesteśmy całkowicie bezpieczni. To po prostu zwiększa szansę na to, że wrogie rakiety lecące w naszą stronę zgłupieją. Ale to nie daje nam stuprocentowej pewności. O, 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 pojawił się drugi. Ale poczekajmy. Naj-, najpierw chcę zobaczyć, czy pierwszy Gabriel dojdzie, będzie w celu. Okej, jak mówiłem, <clears throat> jeden wystarczy, by posłać dziada na dno. Tutaj pływa drugi Syryjczyk. Tak gdzieś na granicy naszego zasięgu. Poślę mu jednego Gabriela na razie. I leci Archanioł Boży Gabriel. Dobrze jest ich zatopić, jak są dosyć daleko od nas, zanim sami po prostu zaczną odpalać swoje pociski.
Na razie wystrzeliwuję głównie z, z czołowej jednostki. Po prostu to, to jest dla mnie o tyle wygodne, że jeżeli ona pierwsza wystrzela się z Gabrieli, to po prostu wycofam ją na ty do tyłu i y, kolejne w szyku będą odpalać. Na razie nie chcę odpalać z tych tylnych. Okej. Dobra, dwa syryjskie y, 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 kutry torpedowe robią za atrakcję dla rybek. Prawidłowo. Ci płyną z creep. Niech na razie płyną z prędkością creep. A ja trochę przyspieszę. Czas. Ok, coś tu jest. Zwalniamy. A tak wchodzi w nasz zasięg. O, drugi. Zobaczmy, co o nim wiemy. Skank, skank. Okej, to jest jednostka bojowa. Na razie nie jest, zauważcie, zaznaczona jeszcze jako przyjazna wroga. Na razie jest niezidentyfikowana. Natomiast możemy z dużym prawdopodobieństwem założyć, że jest to jednostka syryjska, bo nic innego w tym rejonie na morzu nie powinno się pałętać, co jest uzbrojone. Odpalaj. O, już go. Okej, tego też zidentyfikowaliśmy, więc jemu też poślemy znak pokoju. Ten scenariusz kojarzy mi się dość mocno z mniejszymi scenariuszami do Harpuna, gry, która właściwie otworzyła dla mnie świat tego rodzaju gier. O, patrzcie, patrzcie. Przeżył. W każdym razie jeden z naszych Gabrieli chybił, poślę następnego. Dość oszczędnie nimi operuje, to fakt. Okej, tu jest kolejny, też prawdopodobnie y, syryjski. Więc nim się już zajmie czołowy Gabriel drugiej grupy. Czołowy kuter. Zobaczmy, co to jest. Nieznany jeszcze, dobra, czyli nie wiemy jeszcze kto zacz. Także nie będę na razie strzelał. To jest najprawdopodobniej też syryjski kuter torpedowy, ale okaże się, że to jakaś wycieczka dzieci z Syrii i będzie niewesoło.
Okej, widzi, widzicie już, że tutaj się pojawiła nam informacja, że Surface Combatant, czyli jednostka wojenna. Czyli na dziewięćdziesiąt procent syryjski. Na razie nawet żaden nie, nie zdążył odpalić do nas e, swoich pocisków, więc idzie nam bardzo dobrze. Powiem wam, że ciekawie by się grało w ten scenariusz. Może kiedyś tak zrobię. Tak korci mnie czasem, żeby nagrać jakiś scenariusz z dwóch stron. Raz jednej, raz drugiej. Ciekawie tu by się grało z Syryjczykami, bo oni są tutaj... Okej, coś się następnego pojawiło. Czy ci mają kurs? Mają kurs. Okej, to im zmniejszmy, zwiększmy teraz może szybkość. Aha, ustawiony jest waypoint. Cruise. Throttle. Cruise. Żeby zrównali się z tą grupą. Chciał. Okej. Zidentyfikował się. Czy raczej został zidentyfikowany. Komar. No to bij komara. Czy on ma jeszcze Gabrielę? Zaraz zobaczymy. A, dobrze. To, to nie wiemy, co to jest. A, też bojowy, czyli prawdopodobnie kolejny Syryjczyk. Okej, poszła w nas rakieta. Nawet dwie. O, i teraz moment prawdy. Okej, nasze systemy zadziałały. W jego przypadku nie można było tego samego powiedzieć. Więc tak, ta grupa popłynie tu. Na spotkanie tego typa. Ta płynie dalej swoim kursem. E, mówiłem, a nie dokończyłem. E, ten scenariusz przypomina mi scenariusze z Harpuna właśnie, tak. Pierwsze zwłaszcza scenariusze z Harpuna, które też polegały na starciach właśnie takich małych, e, dość słabo uzbrojonych jednostek, najczęściej właśnie przenoszących jakieś torpedy i rakiety, ale bez żadnego dużego wsparcia, dużych grup. Takie bitwy, które w sumie nie aż tak da, da, dużo odbiegały od jakichś takich mniejszych starć z dawnych czasów, tyle że zamiast dział mieliśmy tutaj rakiety. Ok, on został zidentyfikowany i to jest Commercial Factory Traveler, czyli jednak cywil. No dobrze, czyli on nam nie zagraża. W ogóle coś, co, rzućmy okiem na Losses and Expenditures. Posłaliśmy jedną osę, dwa komary i dwa, i dwa pięć T K. Przeciwnik wystrzelił na razie tylko dwa pociski. My zużyliśmy sześć Gabrieli. Nie tak źle. Powiedziałbym nawet, że całkiem dobrze.
Ta grupa płynie z jaką prędkością? Ustawmy im na cruise. Ci powinni też mieć cruise. Okej. Jest jeden Syryjczyk. Ma jeszcze dwa Gabriele na pokładzie, powinny wystarczyć. I szalom, dziadzie. Próbuję uciekać. Chyba go trafiliśmy nawet. Ale... Okej, ostatni Gabriel e, z tego Mifta, Miftach. I może dla świętego spokoju Reszew też podpali w niego jednego Gabriela. On ma pełno, peł, pełen ładunek jeszcze, więc może sobie na to bez większego problemu pozwolić. Tak, żeby mieć pewność, że go zatopimy, zanim on zdąży. Poszedł. Aj, waj. Płyniemy dalej. Tylko tak. Miftach już nie ma mm, tych Gabrieli, więc ja go odeślę na tył. Więc nie uzbije, znaczy ma, ma te swoje działka, ale ten, nie ma co z jego powodu ryzykować, że wyślemy go do przodu. O! Zatopiliśmy już wszystkie jednostki wroga. Nie straciliśmy żadnej. No bardzo dobrze poszło. Dziewięć Gabrieli zużyliśmy. Aha, nasze działka postrzelały sobie do wrogich rakiet. Tutaj wys- wysyłaliśmy tutaj systemy zmyłki też zadziałały. Wróg stracił łącznie sześć jednostek. Nie są to jakieś wielkie jednostki, powiedzmy sobie szczerze, to były wszystko, tak jak tutaj widzicie na zdjęciu, nieduże jednostki <clears throat> rakietowo-patrolowe, ale na pewno każda z nich boli, a ponadto wykazaliśmy wyższość izra- izraelskiej techniki nad radziecką, co dodatkowo jest tutaj dla nas atutem. A możemy sobie także przypomnieć, jak to Polacy mówili w, cza- w czasach właśnie wojen izraelsko-arabskich, jak to nasi Żydzi pokonali ich Arabów. No i to właśnie zrobiliśmy tutaj.